No ta, godą ja sam do siebie. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Powrót do żywych po chorobie. 2 tygodnie przechorowałem i wracamy teraz do jakiegoś funkcjonowania. Dzisiaj jedziemy na tą siłownię. W sumie jadę, bo muszę zakupy zrobić. Bo dzisiaj też się nie czuję zbyt dobrze, ale jak trzeba zakupy zrobić, to trzeba jechać. Są warunki, jakie są na drodze, czyli nie są złe, ale nie są też perfekcyjne. Rodzina też chorowała, więc tak naprawdę przebimbaliśmy się te 2 tygodnie z chorobami i już powinno być troszkę lepiej. Na pewno nie kaszlę, na pewno mnie w gardle już tak nie drapie, więc chyba będzie dobrze. Dzisiaj troszkę później, bo o piąta godzina, przepraszam. Bo mój zegar biologiczny przestawił się na spanie do 7:00, 9:00. Nie bardzo, nie? Ale trudno. Śmieszne 2 tygodnie, bo diety nie trzymałem. Ciekawe ile przytyłem, bo jadłem to, co chciałem. I im więcej jadłem, tym lepiej się czułem. Znaczy się, że co? Że poleciał układ odpornościowy ze względu na niską podaż kalorii. Zbyt niską podaż kalorii. Dlatego to, co robię, jest głupie długofalowo, bo właśnie dzieją się takie rzeczy. Natomiast 2 tygodnie wystarczyły mi, żeby się wyleczyć i odbudować tą odporność. Tak mi się wydaje, nie? Więc ten tydzień już zaczynamy powoli czyściej jeść. To na pewno. I zaczynamy chodzić na siłownię, bo już nie mogę. Taki flak się zrobił w ten tydzień, że to jest masakra. Nie wiem, jak można funkcjonować bez siłowni. Taki flak, dosłownie, wiecie. Flaciszko, flaciszko. Tragedio.
Dzisiaj plan treningowy push, czyli robimy sobie klatkę z barkami. I co na to klatkę? Na tą klatkę, proszę Państwa, zrobimy sobie to, co ostatnio robiliśmy, czyli te wyciskanie na Smithie, oblodzenie drogi, możliwe oblodzenie drogi. No hello, wiem, bo jest bardzo mała temperatura. Wyciskanie na Smithie, skos sobie zrobimy. Później na maszynie te takie fajne siedzące. Pewnie crossovery na wyciągu dolnym. Bareczki, wyciskanie i wyciąg bokiem. I chyba wszystko, nie? Bokiem i przodem. Przodem może nie nagram, bo nie ma sensu, bo to jest dosłownie to samo, co bokiem, a po co mam to nagrywać? A może i nagram, zobaczymy. Dużo samochodów już jedzie, bo jest piąta godzina, już nie jest czwarta godzina, tylko piąta. Więc jest tak średnio. Ja jestem taki, bo ja jestem niewyspany, nie to, że się źle czuję czy coś, tylko po prostu jestem niewyspany. Serio, tu trzeba pas zmieniać, bo tu się jedzie bus pas? Nie, nie rozumiem. Już tutaj złe oznakowanie jest, bo otworzyli ten odcinek drogi, już jest koniec, nie remontują go. <clears throat> Chyba go już oddali do użytku całkowicie i nie wiem, czy mnie słychać, czy mnie nie słychać przez to wszystko. <clears throat> Oddali już ten odcinek drogi do użytku, więc chyba jest dobrze. Zobaczymy, tu fajnie by było pochodzić sobie, zobaczyć, czy tam już te dworzec w Białymstoku zrobili, czy nie. O, to się pochwalę przy okazji jeszcze. A raczej ja się nie pochwalę, a pochwalę się, że wiem, że mamy W sumie jako Polacy mamy brązowy medal w wadze ciężkiej na zawodach WNBF, czyli zawodach dla naturali. O, i z jednego czerwonego przejechałem na drugie czerwone. No fajnie, super. Ale żeście to wymyślili. Rondo trzeba było tu zrobić fajne, a nie? Arek Bereda zdobył trzecie miejsce, brązowy medal na zawodach z naturalnej kulturystyki Mistrzostwo Świata. Trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata. Także gratulation. Wątpię, żebyś to oglądał kiedykolwiek, ale może kiedyś i będzie ci milutko, że ludzie pamiętają. Bo pamiętamy. Ale tu jest dupnie to zrobione. A Jezus, ja buspasem pojechałem. Ale to głupie jest. Jejuniu. Tu parking zrobili. Przecież to autobusy są. Dobra. Pal ich to mać. Idziemy na trening, ni? Tu na ryzie, ni?
Dobra, z mikrofonu USB. O! O! Urwałem. Ojej. Dobra, trudno. Nagadam się tylko pewnie. Dobra, wiecie co? Nie ma sensu. Ja to później ten uchwyt jakoś pokombinuję. Ale nie ma sensu, żebym ja to nagrywał w takich warunkach. No bo nie. Muszę ten uchwyt coś wykombinować, przykleić go, kurde, nakleję jakiś czy co. Aj, lipa. Słabo, nie? Dobra, chyba pojedziemy freestylem, co? Córa. Pojedziemy freestylem. No, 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 no.
Będziesz mnie trzymać za tą, za nogawkę? Czy mogę robić? Nie? Na rączki? Ej, ale nie ciągaj za mikrofon, dobra? Nie ciągaj za mikrofon. O, dobra. No to tak, no. Nie godolimy, bo mi się uchwyt w samochodzie zerwał. Tak, zerwał mi się. Więc zrobimy sobie meal prepa. Będę wypinał brzuchol, ponieważ na brzucholu trzymam tą małą nóżkę. Nie wiem, czy widać. Widać? Jak myślisz, które? Nie widać? Nie widać. Dobra, widać, nie widać. Dobra, to może zaczynając od śniadania, jadąc 50 gram płatków owsianych, 30 gram rodzynek i troszkę cynamonu. To taką owsianę sobie jem na śniadanie. Do tego 120 gram truskawek mrożonych, miarka białka i 200-220 ml wody. I to już Wam mówię, mi dostarcza, uno momento, to mi dostarcza odpowiednio 100, 260, 300, 440, 400 około 60-50 kalorii. Więc całkiem dużo. 1/4 tego, co mogę zjeść. No. Następnie obiadek. 250 gram kurczaka, 33 gramy ryżu. Po ugotowaniu to jest 100 gram około ryżu po ugotowaniu. Do tego 150 gram brokuła. Tu akurat mamy 173. No i do smaku sobie dodaję sriracha. Normalny taki sosik. I to mi daje, proszę Państwa, 300, 400, 300, 450 kalorii, czyli kolejne 450. Czyli mamy już 900 kalorii. Dzwoni do mnie telefon. Mama dzwoni. Dobra, wracamy do nagrywania. Skończyliśmy na obiedzie, że to jest około już 900 kilokalorii razem, łącznie, nie? Tak. No i co? Później przekąska skyr naturalny 150 gram i 15 gram migdałów łuskanych, blanszowanych, super smakują. Też ta paczka chyba jakaś taka nieszczelna była, więc nabrały wilgoci. I to mi dostarcza 180 kalorii. Czyli uzupełniamy sobie do tego 100 ile, 1000 ileś kalorii i I coś mi się nie calculated. No dobra. Następnie na kolację 4 jaja. I do tego takie pieczywko chrupkie z błonnikiem, zdrowe. To znaczy, no nie jest zdrowe, to po prostu lubię chrupkie, tak, i ma błonnik, więc sobie biorę. Ty też chcesz? Na razie tobie nie dam, bo za mała jeszcze jesteś na takie rzeczy. To co, będziesz gotowała z tatą? Raz? Tak? No to szybka robota będzie, bo jedną ręką. Nie wiem, jak to sobie poradzę, niepotrzebnie to wszystko chyba wywracałem. Spryskajmy sobie, albo nie, nie spryskujmy. Wywalmy sobie brokuła, tak jak należy. W sumie mógłbym ugotować na 2 dni tego brokuła. I chyba tak zrobimy. W sumie dobra, no to ja będę to robił. I urwę nagrywanie. No bo co, owsianka jest zrobiona, wystarczy przełożyć tutaj truskawki do shakera, zasypać białkiem, dolać wody, zmiksować blenderem. Tutaj podziabać kurczaka na jakieś mniejsze kawałki, przyprawić wedle uznania, troszkę oliwy, żeby nie był suchy, wrzucić tutaj na brokuła i zapiec do piekarnika. Skyr, no to prosto z paczka się je zajadając orzechami, a jajka sobie gotujesz jak chcesz, też na twardo albo na miękko, albo różnorako, w koszulce, bez koszulki, topless, bikini i tak dalej, nie? No to chyba tyle, nie będę tu się rozwodził, bo nie ma nad czym. Ugotuję sobie i tyle, no. Dzisiaj niestety nie było... Cześć, machać do kamery? No nie, nie pokażę cię, bo to wiesz, parent sharing i to inne. Miałem się wypowiedzieć troszkę szerzej na różne tematy, ale mi uchwyt w samochodzie pękł. A teraz tutaj nie mam zbytnio warunków, żeby się rozwodzić. Prawda, Lenka? No, teraz będziecie widzieć moje tu jedzonko, które a ja sobie gadam. No to też troszkę bez sensu, nie? No. Zobaczymy, postaram się naprawić ten uchwyt i wrócimy chyba do normalności. Dzisiaj jest bardzo zły dzień. Chciałem dzisiaj sobie zrobić wyciskanie na maszynie Smitha. Nie wyszło, bo ktoś zajął. Są dwie maszyny Smitha i akurat dwie były zajęte, jak przyszedłem. Więc poszedłem robić sobie na hantlach stos górny. Później co?
<clears throat> Później chciałem zrobić... Później poszedłem na tą maszynę, co zawsze robię, to wyciskanie takie na maszynie, w pionie. Później chciałem zrobić rozpiętki na wyciągu dolnym, crossovery, ale twierdzisz tutaj do mikrofonu, malutka? Tutaj możesz do mikrofonu coś powiedzieć. No. Crossovery też mi nie wyszły, bo też były wszystkie wyciągi. Jak normalnie na złość. Wszystkie wyciągi były zajęte. No to zrobiłem sobie rozpiętki na maszynie zwykłe, zresztą widzieliście na tym. No i później wyciskanie. Mama, mama, mama. Już zaraz tata przestanie gadać swoje, psioczyć te durnoty siłowniane i się z tobą pobawi, ok? No i wyciskanie na maszynie. Boki barków na wyciągu dolnym i przód barków. I w sumie tyle. Też ledwo co, bo ktoś tam stał, nie wiem. <gasps> Czy ja boki nagrałem? Chyba nagrałem. Ale już na przykład wyciskania nie nagrałem, bo czyhałem na wyciąg dolny, by w ogóle móc zrobić. Polowałem dosłownie jak taki lew, wiesz, która? Jak taki lew, który chce się rzucić na zwierzynę. To tata tak chciał na maszynę się rzucić. Bo bardzo chciałem. No o tak, o, pięknie, no. Ale uśmiech, superowo. Zaleta chodzenia tak wcześnie na siłownię to jest właśnie to, że mogę sobie z dziećmi teraz pogotować, pobyć w ciągu dnia po pracy, prawda? No bo jak miałbym o 17 skończyć pracę, dojazd na siłownię w tych godzinach, no to jest jakieś pół godziny, no pół godziny w tych godzinach. Przebranie się tego, trening 2 godziny, no to już godzina prawie 20. Lena, która, wiesz? To jest prawie godzina 20, gdzie wy już o tej porze śpicie. Więc tak naprawdę to ja wolę już sobie o tej czwartej wstać i zrobić trening. Dobra, nie będę dalej zanudzał obrazkiem jedzenia, które się nie gotuje, i przejdę do gotowania. Niestety mam jedną rękę, nie chcę uprawiać parent sharingu, więc wyłączam nagrywanie i pokombinuję coś z tym uchwytem w samochodzie, żeby móc w samochodzie go dać. A zresztą każdy wie, jak wygląda upieczony kurczak, brokuł, zmiksowane rodzynki, Boże, truskawki i skyr. Chyba to każdy wie, także A! Jedną rzecz mogę pokazać, która jest po prostu najlepszym, co może się zdarzyć. Mianowicie, jeżeli ktoś ma bardzo mocną ochotę na coś słodkiego, to tadam, cola zero. Jakikolwiek napój zero. To ratuje pupę bardzo. Bo się chce coś słodkiego, a się zbytnio nie można, no to cola zero ratuje pupę. Prawda? Tak? Tak? Nie? Nie. Okej, dobra, nie. Młodsza jest mądrzejsza. Dobra, no to co? Na razie, pa pa i do następnego.